No szkoda, że nie sprawdził tam głębiej.
Nie sprawdził, no.
Mati jest w okolicach.
Ej, ale kurwa, takie heady z digla dają ziomeczki, że chuj.
Wiesz, jakie ja dostałem? Jakiego ja dostałem
No ja też dostałem, kurwa, ostro.
Zamknąć ryj, kurwa, szczyle.
To było dosyć zabawne, ale on po raz kolejny fraguje i
Czemu?
Dostałem, jakiego ja dostałem
No ja też dostałem, kurwa, ostro.
Ja pierdolę, jaki jest fantastyczny w tą grę.
Nie no, chyba za bardzo już.
Nie rozśmieszyłeś.
Mogłem nie widać jeszcze.
No to prawda.
Jeszcze za wami to. I to strzela.
Leżą wszyscy.
Z nami jeszcze, z nami skład.
Tak, tak.
Chowaj się.
No jest to cały czas sobie. Gość od lewej tutaj.
Powalił mnie skurczybyk pieprzony. Lajnoga ci w dupę. A tutaj tu głęboko jest?
Stop, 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 stop.
Kurde, bo... O cholera jasna, ty. Ej, bo wyskoczyłem. Auto mi ucieka, ty! Auto mi utopiłeś, Lewan!
Uciekł, słyszał cię.
Ja wiem.
Cały czas movement, kurwa, tak jak na cheaterów na matchmakerze kiedyś.
No teraz
Izak specjalnie sobie rzuca flesze, żeby typ nie wiedział, gdzie jest.
Dokładnie, to jest IQ 200, no 200 IQ zagrywka to jest.
Cicho.
Pago by ugrał, ta, dupę by pokazał chyba. Dzisiaj jak się zesrała, to jej poszła taka draska po całych plecach. Ja nie wiem, z tej pieruchy wypadło, ja nie wiem. Nie wiem. No słuchaj, nie wiem, jak to się stało, naprawdę, ale po prostu z tej pieluchy jej się wylała ta kupa na plecy i po prostu całe body, które miała, czy pajacyk to był właściwie, po prostu upierdzielony w gównie, całe plecy miał upierdzielone w gównie. Ja nie wiem, jak to działa, nie? Naprawdę nie wiem, jak ona to robi. To jest trochę przerażające, a trochę mi to imponuje, wiesz? Gdzie jest Xayoo? No wiesz co? W tym momencie ja go wciąż więżę w piwnicy, bo strasznie mi wkurzał, że miał więcej widzów niż ja. Więc postanowiłem go zamknąć na pierwsze pół roku, żebym, wiesz, utrzymał pozycję topowego streamera w Polsce i wtedy go wypuszczę na miesiąc i zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że o nim ludzie zapomną po prostu. Follow me into the jungle. Dobra, uwaga, słuchajcie, teraz, słuchajcie, kolejna tajemnica. Uwaga. Patrzcie na to, nie? No przecież, kurde, to jest Leszek, nie? No przecież 100% Lech to jest leniwiec, nie? Czy bawisz się z córką, czy woli zabawę z mamą? No najbardziej to lubię zabawę z cyckiem mamy. No ale to ja się nie dziwię, też zawsze lubiłem. Bo teraz możecie skakać spacją po prostu, nie?
Dobra, zmienia, no pierdalamy, szybko zmienia coś.
Dawaj, biegniemy.
Kurwa, czemu ja?
Kurwa, czemu ja?
57 mam.
Dobra, dobra, jestem jeszcze, cześć.
Kurde.
Zbierzmy granaty, granaty.
Paweł jak biega, ty.
Kurwa, przecież...
<laughs> Co to? Co to? Jaki wariat.
Chyba.
Ta gra jest głupia, no nie chcę grać już nią.
Kurwa, kura. Nie chcę też już. Kury biegają, mnie zabijają prawie.
Niebieskiego kewa ma.
Chowam się w środku. Podbierze do mnie. Jak to trzech fizyków poszło do nieba. Einstein, Pascal i Newton. I postanowili pobawić się w chowanego. No i Einstein szukał. Pascal i Newton się gdzieś tam chowali. I Pascal schował się za chmurką. A Newton narysował pod sobą po prostu kwadracik. Metr na metr. I stanął na środku. No i Einstein od razu zauważył Newtona i mówi: aha, mam cię, Newton. A Newton na to: ja nie jestem Newton, bo jestem Newton na metr kwadratowy, czyli Pascal.
A czy Pago sobie buduje inne domki, innych wymiarów, czy ma takie same jak wy?
<laughs> Nie, on ma takie hobbicie chatki takie małe.
Myślałem.
Takie w trawie się chowa tam.
Dobra.
Ale to jest spoko. Czy wiesz, Pago ma takie specjalne możliwości w grze, że jak wchodzi do kałuży i kucnie, to go nie widać.
Tam przeciwnik do jego chaty nie wejdzie, nawet nie zauważy, może nadepnąć na nią.
<laughs> Pago może w kałuży schować.
Marina, Marina, gasolina, Marina is on fire.